Smak karkówki chyba każdy z nas zna, ale nie każdy zna smak karkówki z opiekacza. Dziś zrobię prosty test. Czy faktycznie tak smakuje dobrze jak z grilla? Karkówkę kroję w plastry. Kroję czosnek, cebulę. Mam przygotowaną mieszankę przypraw. Sól, pieprz, kolendra, papryka. Każdą stronę karkówki posypuję sowicie przyprawą z dwóch stron i układam do wcześniej przygotowanego takiego naczynia. Hop. I odstawiam w zimne miejsce. Już jestem z powrotem. Robię to pierwszy raz. Skwierczy i przykrywam. Prosta sprawa. O, ładnie. Karkówka chyba jest już gotowa. Ale dobra. Idealnie doprawiona. Czosnek, cebulka. Serdecznie polecam karkówkę z opiekacza.